Ach, Poczu w ogóle wyszedł z Discorda. <laughs> Nie wiem czemu. <laughs> Może, może, może się pomylił. I pomyślał, że w tej grze też trzeba z Discorda wyjść, żeby gadać.
Pewnie tak jest. Ciekawe, kiedy się skapnie, żeby wrócić.
O, wrócił.
No, coś pojebałem z dźwiękiem, wiesz, bo nagle wyjebało mi, kurwa, muzykę, kurwa, z głośników, słuchawki, kurwa.
Aha.
Burdel się zrobił straszny, nie, więc...
Burdel mówisz.
Mhm.
Na jakim ustawieniach graliśmy ostatnio? Zniszczenia plus też?
Zniszczenie edytowane, no.
Nie.
Dlaczego ja mam, kurwa, tylko czterech Jasi?
Ci jeszcze nie zmienił.
No, a,
Który to był zielony?
Weź jakąś mapkę fajną znajdź.
mogę być. Coś streamujesz, pajacu?
Tak, ale znowu się coś zasrało i poziomo nie leci. Więc nie wiem, o co chodzi z tym.
<laughs> Czyli YouTube.
Nie wiem dlaczego tak. Eee, I TikTok.
Nie mam TikToka.
No, na YouTubie sobie włączę tego poziomu, tego twojego.
Mm, no dobra, co, pojedyncza wyspa, czy jaskinie, czy wiele wysp? Co chcecie?
A jak uważasz? Tylko że jakąś taką fajną, żeby się znalazło.
Mhm.
A zobacz inne niż rubieże.
Znaczy,
Co za różnica?
kurwa, wyjebane fajną, niefajną, kurwa, nakurwiamy, no.
No bo to też są...
<laughs>
Forty nie, bo to ten...
O, siarka wygląda fajnie.
O, ta jest fajna.
Może być.
Ta jest fajna, no.
A, A, R N G.
Aha, gotowość trzeba
Jeszcze wszystkie pady mi się postanowiły yy, nie łączyć się, nie wiem, jeden, z jednym mi się udało połączyć.
rozładować. Aha, nice. No ja przez chwilę się, ja się przez chwilę zastanawiałem, czy by nie grać na konsoli pod kocykiem na kanapie z wami, ale stwierdziłem nie, bo zasnę.
Widzisz, bo teraz jest... Yy, bo teraz jest P K N, a nie P A T, dlatego się wszystko wyjebało.
Czemu P K N?
Prezydent Karol Nawrocki, a nie Andrzej Duda.
A ja
O mój Boże!
My boots are on fire, that's one
pierdolę,
O mój kurwa
thing we learned. You
boczek.
Boże, potrzebowałem chwili, nie?
better get protected or you're gonna get burned.
Ja też.
Potrzebowałem chwili.
Ale jebło dzwonem, aż w garnizonowym słyszałem, nie?
O mon Dieu!
Ty, co to jest ta broń przy Kłodowskiej?
Ale tu ładnie jest na górze.
Jakaś kuźwa... Jakiś laser, może to jest jakiś laser.
Jakiś laser?
O.
Ops, I swallowed my laser.
Hmm. Kurde, ale tutaj jest tak srogo u góry mam, widzę, słabo.
Cześć. Można po prostu gęś? Można gęś.
Dubstep gun? No dobra.
Jest dubstep gun?
No właśnie stoję przy nim.
Okej.
Co to z...
This is war.
Nie, czemu masz jakąś maskę na ryłu?
Coś z przy.
Po co ci?
Bo chciałem. No tak.
Yes, sir.
Lame.
Jakiś problem?
Lame.
No właśnie stracę wszystkie robaki tam na górze, prawda?
Właśnie nie wiem, nie za bardzo mam czym, wiesz? Niestety. Ale zrobię co mogę. <laughs>
No zgaduję. <laughs> A Norbi dzisiaj druga zmiana też?
Czemu w ogóle ten? To jest Worms W M D. Tak, Norbi druga zmiana, no. Czym się używał broń? X-em? Nie, X-em się skakało.
Do something.
Tak. A się skakało.
A, okej. A czemu ja w ogóle mam jakąś gównianą ekipę?
Come on, then.
Nie zmieniłem sobie. O, nie zdążę.
Totalnie.
Nie zmieniłeś sobie, no.
You move with the finesse of a fifty-stone canary.
O, niefortunnie.
I don't know why you're sitting there looking quite so contrary.
Czemu tak chujowo ten granat rzucił?
Bo skończył mi się czas.
With damage inflicted, our options restricted.
Elegancko.
No czy trochę zało-, co trochę, trochę zrobiłeś, no.
Cokolwiek, żeby chociaż walnąć na ryło komuś.
Trochę walnąłeś.
Time to die.
O nie.
To będzie bolało, co?
O
Skłodowska
O nie.
tak!
tam z papieżem na dole?
O tak!
Ostro.
Ja wiem, co to jest. Ja wiem, ja wiem, co on rzuci.
Już Liberty?
Tak, kurwa, myślałem.
Nice.
No bo można zbudować na starcie.
Nie wiem, już też sobie zrobiłem.
Aj!
This place is on fire.
Kurde, ale w moje bardziej poszło, nie podoba mi się to wcale.
W sumie elegancko. Podoba mnie to tak.
Ty, zabiję ci robaki wszystkie, ćwir tutaj.
Tak, myślę, że to otrzymałem baty troszkę, no.
Lay me down a track. That was one
I tak to była chujowa
Ej,
almighty smack.
drużyna, więc...
I doubt
ale przeżyli.
A mi tylko jednego.
you'll be making a comeback.
Mi też tylko jednego.
No bo ja nie wiem, jak się zmienia kierunek wiatru. <laughs> Strzałkę.
<laughs>
This place is on fire.
<laughs> O,
My situation's
O, pa.
drugiego stracę.
dire.
No, chyba tak.
Chociaż nie, nie wbił.
Przeżył.
O.
Bye-bye.
Shit.
They say the light that raps twice as hard burns half as long. Now I depart this world.
Ale lipa, że za każdym razem trzeba zmieniać to.
I guess they weren't wrong.
Jesus Christ, ile gada.
Ten na gdzie jest mój ten, co tu stał, kuźwa.
Looks like we got a new weapon to use. Pack your things and get ready to lose.
Dobra, kurde, no to ja nie będę dłużny.
<laughs>
Oh no.
Tylko kurde.
No, czyli trzeba się wyjaśnić i potem gramy.
No dobra, no to gdzieś, gdzieś...
<laughs> Czyli po prostu spam e, Liberty. Okej.
<laughs> Na starcie, no.
Ale cudowna jest ta kuźwa broń, nie? A tu jestem, nie znalazłem siebie, dobra, już widzę, gdzie zginęłem, dobra.
O ja pierdzielę, srogo.
Helikopter wybuchnie?
Okay. Ech.
Czy ten mech wybuchnie?
Only pain.
Nie ma letko.
sto dwadzieścia dwa byłem na klatę.
Nie ma, nie ma lekko. Mech by jeszcze wybuchł.
Tak.
Kurde.
Helikopter wybuchł.
Oh dear.
O.
Bye bye. Ow.
Das Bruce, kuźwa, nazwa jest piękna, Das Bruce.
I'm dead tired.
To był Das Bruce.
<laughs>
Jazz hands. <laughs> What you doing? Tam jest
I don't know.
O!
twój robak.
<laughs> Ale to jest nie, never mind, to jest, to jest tak, ja bym, ja bym tak, ja bym
Incoming!
Dokładnie w niego, nie?
tak robił. Totalnie.
Ale trafisz w tą wyspę u góry. A nie, nie trafisz. No,
Place is on fire!
Kurde, w drugiego robaka sobie nadwalnę.
no nawet może go zabijesz.
Chyba tak, no. Bo utopię tutaj wszystko. Tak.
Fatality!
Mój pójdzie, ko tak, <laughs> Clapeyron poszedł pływać.
Stupid!
Tylko siedem zabrałeś mu, ale beka. O, ale moje dwa poszły się, papa.
Moje trzy.
Twoje dwa, moje dwa.
Ale wciąż wygrywam. <laughs> Ale wciąż wygrywam. Ale beka.
To mi został i dwa robaki.
<laughs> Tam mi zostały
<laughs> Nice.
Oh dear.
też dwa.
Mi też dwa.
Ej, to jakim cudem ja wygrywam? Jak ja mam dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć, a ty masz sto dziewięćdziesiąt trzy.
Time for me to sharpen my pencil on fire! My situation's dire!
No właśnie nie wiem. Masz dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, ja mam sto i dziewięćdziesiąt trzy. No.
Może gdzieś jeszcze mam robaka? Nie, no nie mam jeszcze.
W jednej turze zabić cztery robale, właśnie odblokowałem. <laughs>
Nice.
A nie, masz schowanego tutaj jednego przy czołgu.
If I can shoot, I can use it.
Masz trzy robale.
No
Wina Tuska tam jest.
Za zielonym się schował,
właśnie, dlatego.
Tak.
no.
Dubstep gun, mogę wejść.
Do it.
I love my car.
Tak, bo ja, na, ja jestem. Tylko ja nie wiem, co on robi.
Strzela.
To się dowiemy.
Hey there, fool, what you looking at?
No ale...
Want me to introduce you to my baseball bat?
Co ty robisz? Gdzie ty celujesz?
Nie wiem w ogóle, co to zrobi, więc y, czym się strzelało? X-em?
X-em.
Mhm.
<laughs> Nice! Fuck! A, bo to mogę jeszcze ten, kierować ruchem.
Możesz
Tak.
Nice.
celować, tak. <laughs>
Nice. <laughs> Nice.
Ej.
Ty, ale tłucze trochę ten dubstep gun.
Tak to długo strzela. Jak to długo strzelało.
No. Wyobraź sobie, jakbyś
Totalnie minąłem kogo, nie?
But you gotta think bigger.
faktycznie w kogoś trafił. Mógłbyś
No.
Tak, pytanie ile damage'a zadaje, nie?
zrobić naprawdę damage. No. No tak to nic nie zrobiłeś.
I bought some components to craft something fierce to show my opponents.
Boże, który włączył te kuźwa długie odzywki, bo tam można wybrać, nie?
Ja sobie włączyłem te rapowe. Moje, moje,
No.
No to one właśnie są takie długie.
moje właśnie napierdzielają. Tak, no.
To one są takie długie, no.
Nice.
Patrz, mój Izak Newton jeszcze żyje.
Gdzie jest Izak?
Obok czołgu.
Skłodowska. A, okej. I Newton? To już mógł być Izak.
No nie no, musiałem trzymać konwencję, jak nie mogłem wpisać wszystkich, to nie mogłem wpisać żadnego, nie? Peł z pełnego imienia i nazwiska, nie?
Careful now. I drop a bomb like I drop the mic.
Poligranatę.
Brace yourself,
Może przeżyje.
Ale...
<laughs>
<laughs>
Ale się utopi.
Just as I predicted, big damage inflicted.
Just I predicted.
Hej, Kacpi.
Ach. No i został mu jeden.
No dobra. Za wiele nie zawojuję już w tej rundzie raczej.
To jest jeszcze do wygrania.
Stop it.
Jak się zostawiało broń? Y?
Nie.
Nie. No teraz się nie dałem. Mm. A czym się skakało?
Ja myślę, że to jest jeden sposób na to, żeby to zrobić poprawnie.
Dobra.
Ty, minęło dosłownie kilka dni, odkąd w to graliśmy, ty już nie pamiętasz kontrolsów?
No.
<gasps> Ale go wypieprzyło. Ale czy przeżyje? Tak, przeżyje.
Wszyscy przeżyli, ale lipa. Nawet papież!
No.
O, nice.
O!
Jeszcze wbiłem się na coś?
<laughs>
Tam była mina? Co tam wybuchło?
Coś wybuchło, nie wiem co.
Nie wiem.
If it can shoot, I can use it.
God damn it.
Cóż on teraz zrobi?
No nie wiem. <laughs>
<laughs>
Średnio umiem tymi rzeczami, kurwa, operować, więc...
Tamta mina cię nie zabije, bo...
Fuck!
O, nice.
Nice.
I need a
Pod
Nice.
vacation.
kuźwa jest, pod spacją się nie skacze, nie?
Znak jest pra... No i znak jest y...
No.
częścią mapy, więc nie przejdziesz.
Looks like we got a new weapon to use.
Wszystko jest częścią mapy. To nie jest tak, że cokolwiek jest w tle.
Pack your things and get ready to lose.
Cześć. Co tam?
Siema.
Tam.
Zrób coś ciekawego.
Dobra.
Boring.
Włożył sobie palucha do gęby.
Przez chwilę myślałem, że go nie otruję.
<laughs> Jeszcze go zatruł.
Go away.
Nie, ciekawe ile ta trucizna, ta trucizna się trzyma.
Że przeżyje i nic się nie stanie.
No on teraz będzie przez jakiś czas obrywał, nie? Co, co
Ta.
Mhm, mhm.
rundę chyba, czy...
Chyba do je, aż do, zejdzie do jeden życia.
Nie wiem ile.
Teoretycznie powinno tak być.
Aha, czyli nie zabija. O, to ciekawe, co masz właśnie w łapce.
Znaczy nie wiem, w poprzednich tych tak było, ale czy tak będzie teraz, to nie wiem. Hmm. No trochę lipa, nie powiem, że nie.
Wiecie co trzeba? Jak, trzeba odpalić tryb z jakimiś takimi podstawowymi brońmi. Na zasadzie bazuka, granat i tak dalej.
Znaczy tak jak chciałem na początku?
Popró- no i na przykład jest chyba tryb, który opiera się na wytwarzaniu broni. Tego co kojarzę. Można popróbować. Co robisz?
I'm at it.
No nie wierzę, że się zaplątał.
<laughs> Nie wybuchło tam.
O, ślicznie.
A co ty, co, co, co ty, co?
Hey, fool, I'm over here. I wouldn't mind so much, but you weren't even near.
Kurde, nie zdążyłem. Chciałem się dostać na drugą stronę i tam wrzucić, kurde, granata jakiegoś czy coś, no ale za mało czasu.
Aha, okej.
Have arrived.
Czaję.
Mogłem go po prostu, kurwa, rzucić. Nie wiem, <laughs> czemu tego nie zrobiłem. <laughs> Tak, piesku, gdyby się dało rzucać rzeczy, to stary by już ich
My też tego nie wiemy, Wojtku.
Here's a story that we should have checked.
zabił.
A tale about how you don't get wrecked.
O ile by trafił. E, e, panie, panie Sopan.
Po co? Silly, silly move. Nie, nie, nie najlepiej.
Hasta la vista.
Powiedziałem silly move i odpaliła mi się Siri. <laughs>
Kurwa.
Just you wait.
Aj.
Idiota. Co, ej, pięć życia traci, to dużo to się traci co
Za nic.
Traci po pięć życia, ale zejdzie tylko do
rundę.
Well, take it all in.
jednego życia. Znaczy nie sprawdzimy
Look up at the
No, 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 rozumiem.
tego, bo mnie zabijecie, ale wydaje mi się, że zeszłoby do max jeden życia.
That's it, your friend is all about to die.
I wtedy już by nie, nie umierał od trucizny.
From the trees, I'm still dropping my beats. Sit back in awe of my acrobatic feats.
O, to zajebisty plecak.
Mm, dobrze wykorzystany, elegancko.
Mhm.
I got those chrome twenty-twos and the to find I'm even harder to beat.
O, nice, to było też mądre. O, w sumie to było nawet mądre.
No ale...
Znaczy przypadek w chuj, ale wciąż.
<laughs> W chuj przypadek, nie sądziłem, że to tak daleko łapie. <laughs> O, całe jedenaście życia ci zostało, ćwir.
Nie wiem.
Ty i te swoje jazzowe rączki.
Już poczniesz. Nie, co ty. Czy ty właśnie całą linkę wykorzystałeś?
Możliwe, no. Nie, nie wykorzystałem, bo się niczego nie przyczepiłem.
Ha. What you doing? Odczep się od niego. To jest papież.
<clears throat>
Wolno.
Hey, that place is on fire. My situation's dire.
O no.
Hadouken.
Hey, what was that for? Keep the doll.
Przynajmniej zabiorę kogoś ze sobą.
<laughs> Odpowiesz za to. Znajdę cię.
Eee, nie jestem zaskoczony wcale ogólnie, nie? Ty po prostu nie grasz sprawiedliwie, tylko się uprzesz na kogoś i...
Powiedział ten, który ostatnio tylko we mnie ładował.
Bo jesteś zawistny i wredny. Ja w życiu tak nie grałem.
Rewanż. <laughs> Co teraz zrobi pan zielony?
Time's up.
Nie najlepszy pomysł, ale chuj tam.
O, nice.
Za, za słabo.
Nice.
<laughs>
<laughs>
Za słabo jedną...
You'll regret that.
O jedną nutkę.
Podoba mi się to, jak, jak, jak Boczu jest swoim największym sabotażystą, nie? Bo my nawet mu nie podpowiadamy, on sam to robi.
Looks like you got your things and get ready to lose.
Tak, no.
No bo pomysły mam dobre, ale wykonanie chujowe, nie?
O, widzisz, zeszło do jeden życia i więcej mu już nie zabierze.
Tak?
Mhm, tak mi się wydaje.
So what?
Tak, tak mówisz, tak?
You think you're a big man now?
Nie, nie ryzykujesz? <laughs>
Chyba idealnie.
Kurde, może, może to przeżyje.
I'll get you.
Najlepiej wydana rakieta ever, nie?
Najlepiej wydane co? A rakieta. No idealnie trafiła
Najlepiej wydana
Destroy all that
skubana.
rakieta <laughs> ever, nie?
concerns you.
Idealnie trafiła. Tam jest tyle fajnych rzeczy po tamtej stronie mapy, a już nie mam jak tam dolecieć.
If it can shoot, I can use it.
O!
Jak odpowiednio strzelisz w starego, ale nie tym naprowadzającym, to on spadnie do wody.
No właśnie myślisz, że co ja robię od dwóch rund?
No myślę, że chujowo do tego podchodzisz. Bo jakby nie udało ci się, a teraz myślałem jeszcze, że w to auto walnie, nie?
Myślę, że no.
O, fuck.
No, mówiłem, żeby tego tak nie robić, nie?
<laughs>
Ale okej. <laughs>
O, beka dość.
Ja pierdolę, useless.
Haha, ja całkiem fun. O.
Take it all in, look up at the sky. Now say your prayers as you're about to die.
You're about to die.
My boots are on fire, that's one thing we've learned. You better get protected or you're
A strzel do góry, zobaczymy, czy spadnie na ciebie.
Nie. Ale, ale zrobię coś innego. Też tam prezent na dół?
I'll place a great big bomb by you.
No ten robak ewidentnie lubi Holy Grenade, więc...
Wyjmować holy granaty, nie?
<laughs>
Newton, ty fetyszysto, nie znaję cię z tej strony, nie?
Izaak dowiedział się, co to jest grawitacja.
Incoming.
No i mamy cię w kanapce, Boczu, no.
No, tak jak lubisz, geju.
Twój stary i wina Tuska z Kłodowską. Kto by pomyślał?
<laughs>
Tego w moim bingo nie było.
Jeszcze, mam jeszcze jednego robaka, którego chciałbym, żebyście poznali, ale coś się nie pojawia, jak gramy.
No.
No bo one po kolei są. Jeśli gramy maksymalnie na sześć, to będą tylko te.
To muszę zamienić nazwy, to dajcie mi chwilę po tej grze.
Nie.
O.
trzydzieści sekund, jak coś ci mówię, bo już ci się czas kończy ewidentnie.
A jemu się skończyły te... Jemu się skończyły rakiety naprowadzane.
No szok.
Nie, nie skończyły się.
O, wiesz, że będę mógł spierdolić przed tym, nie?
Wiem, ale nie wiesz gdzie, nie wiesz gdzie dałem.
No i zdjąć cię. Tak, bo to... to... No, <laughs> ciekawe gdzie.
Big brain!
Może następnym razem nazwij swoje robaki jakimiś strategami wojennymi. Co? Imionami i nazwiskami. Myślę, że to bardziej pasuje.
Looks like you got a new weapon to use. Pack your things and get ready to
Konfucjusz, tak.
Na przykład.
lose.
Neron.
<laughs> Kurde, nie, niekoniecznie mam jak, jak się tam dostać, bo linką nie da się w dół <laughs> strzelać. No dobra.
Możesz skoczyć i złapać się linką w odpowiednim momencie.
Mm, nie chcę tak.
Dawaj, ninja!
Look in my
Don't be a puss.
To może
pocket, I got what
Pójdę na...
pójść źle.
I need. I ain't no super cheat in my truck I leave.
You are a puss.
Pójdę na, że tak powiem... <gasps> Auto.
No, auto.
My trade.
Nice.
Shit! Już cię nie uratuję.
Bardzo mnie, bardzo mnie cieszy to, że jestem wśród profesjonalistów.
Czy on jest w aucie? A właściwie w
<laughs>
Ale może wybuchnie razem z nim.
czołgu.
Ty, ale zabił mnie skubany.
No.
<laughs> Nice.
Jebaniutki.
Ej, i co jest najlepsze, teraz twoja kolej, więc jak zrobisz nalot, to zabijesz twojego starego i wygrasz.
A właśnie, ja zapomniałem, że mam nalot, ty.
Twice as hard, burns half as long.
No tak.
Now I depart this world. I guess they weren't wrong.
Tak, jest nalot.
To bardzo pocieszająca myśl, że te dodatkowe godziny, które Łukasz spędził na graniu w Wormsach, chuja mu dały.
If I can shoot, I can use.
Kurwa, nie ma jakiegoś cheata?
<laughs> Tylko nie spierdol tego, Norbi.
Nie ma jakichś kodów? Norbi, nie spierdol tego, Norbi.
O, no właśnie.
<laughs> Nie spierdol tego.
<laughs> Sorry, kwestia przyzwyczajenia.
Pięknie spierdoliłeś to.
Ja pierdolę, dlaczego tak to zrobiłeś?
No, nice.
Dlaczego nie bezpośrednio w niego?
No dałem bezpośrednio w niego.
Nie! Dałeś kurwa na wieżyczkę, a nie na niego.
No ja miałem kliknięty na niego.
Pamiętaj, że nalot leci z góry, a nie z boku,
No
I see you had a go with the
Ćwiru.
ja wiem.
trigger, but you gotta think bigger.
Nie wierzę kurwa w chłopa.
Ale Ćwiru chyba niekoniecznie tego to ogarnął.
Ale nalot...
<laughs>
No.
Nie! Nalot leci z perspektywy przecież, z bok, od boku w dół. A nie z samej góry.
No ale nie aż tak.
Step in the party people in the nightclub.
No ale jakby odpowiednio wybrał, to by go zabiło.
Watch me wreck the mic like a lightning strike.
Dramat, kurwa.
You better not drop your beats on our hood. That is my fortune, I'll hurt you good.
Tym go zabiję.
Teraz już tak.
I'll get you back.
BOOM! Miałeś jedną szansę. You had one job, one opportunity.
Your tactics are whack and you're out of time.
No ale koncertowo to zjebałeś.
I own this round.
Wiem.
Fatty, my,
Victory is mine.
<laughs>
my, my mom spaghetti.
Piękny. <laughs> Mam spaghetti, a ja mam... Nie wiem, chuja w mordzie.
No, <laughs> dziękujemy, że nie musieliśmy tego mówić.
Ty, ale Ćwir najwięcej damage'a zadał.
Tak, bo ja zabiłem przecież tych robaków od cholerów.
Bo...
Wszystkie swoje robki. <laughs>
Ej, dobra, to musimy wyjść, bo ja, ja chcę zmienić grupę swoją.
No ja też chcę zmienić nazwy. Więc y, zaraz zrobisz grę, jak chcesz jeszcze jedną.
Jak stąd wyjść?
Zakończ, taki przycisk jest. Dobra, to zamiast y, tego damy... Okej. A tutaj damy... Dobra.
Mm, dobra, dałem średnio zaawansowany jak coś, tryb.
No właśnie, właśnie, po, popróbujmy inne te.
A co są za bronie?
Zaraz zobaczę. Mm.
No, spoko. Takie podstawowe bardzo.
Bazuka, granat odłamkowa, ba banana w ogóle nie ma, Holy Grenade'a nie ma.
No, spoko.
Ale można w skrzynkach dostać wszystkie rzeczy, więc
Wszyscy są? Tak, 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 o to chodzi właśnie, no.
już daję gotowość. I zmienię sobie drużynę, czekaj.
Let's go!
Let's go. Let's go! What you ready?
I.
Jeszcze raz gotowo szukasz.
In P We Trust. A, bo ten, okej. Let's go.
Czy jest mój robak, którego chciałem, żeby, żeby był?
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Czemu on zaczyna? O, jest mój robak!
Shitsalot.
<laughs> Cersi Celot, no. <laughs> Nie wiem, czemu bawi mnie to. <laughs>
Mhm. Co to jest? Psotny dron. Check this out. Jesus Christ, wszędzie mam daleko.
Jep. I tylko jeden plecak odrzutowy.
Tak.
Trzeba będzie bazukam trafiać. Ty, ja mam wszystkie robaki blisko siebie ustawione.
Don't stink.
I co kuwa robisz?
Biję was na mordę.
Ciekaw jestem w kogo. <laughs> Kto teraz? Ja? Ja.
Looks like we got a new weapon to use. Pack your things and get ready to lose.
Czy co sobie zbudowałem?
I drop a bomb like I drop the mic. Brace yourself, cause I do what I like.
Twój stary!
Pięknie.
God damn it, to minęło mnie.
Dlaczego tak się to stało?
Mój stary nie żyje.
O, niefortunnie.
O.
O, ale zabiłeś zielonego tym.
O.
Wiem, elegancko, co?
<laughs> Pienięk. A nie, nie zabiłeś.
Wszystko zaplanowane. God damn it.
Tylko osiem i sześć, ale mało.
To mało, no.
Uh, cienias.
If it can shoot, I can use it.
Patrz, ten też używa tej.
Get down.
Taka klimatyczna muza w ogóle, nie?
Tak co, ale uważam, że z łodzi podwodnej to atomówka powinna wystrzeliwać, a nie jakieś takie małe gówno.
I wouldn't mind so much, but you weren't even near. Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Well, fuck.
Huh? You move with the finesse of a fifty-stone
Savage.
Ej, zostaw go, on, on, on pierwszy raz jest, on jest świeżak, zostaw go.
canary. I don't know why you're sitting there looking quite so contrary.
Może, może się nie utopi.
Huh?
Ale on jest nowy. Czemu nowego?
Place is on fire. My situation's dire.
Patrz, ale przeżyje, wpadnie do mojego. Niż elegancko.
O kurde, ale karma wróci.
Hey, what was that for? Keep that up and I'ma have to show you the door.
<laughs> Jak się ustawiłem! Idealnie w cel.
Idealnie.
<laughs>
Idealnie, no.
Cudownie, ale słaby strasznie damage jest tej broni.
Ty jeszcze w bocza ładowałeś!
Looks like we got a new weapon to use.
Jakie sudoku.
Pack your things and get ready to lose. Hey! I'm waiting at me.
A child's toy if you do that again. I'll break that thing like a child's toy if you do that again.
Jezus, Clapeyron tam dostaje ostro klepanie.
No ale tym ciężko trafić dobrze.
This is war.
Wina Tuska.
If it can shoot, I can use it.
A no.
Dobra.
<laughs> No dobra.
Jak to, jak to można zginąć jeszcze, nie? No.
Pyszny robalogrzmot. Co to jest? Żądło na robale. To są broń... Tej broni nigdy nie używałem. W sumie mam pewien pomysł.
Hasta la vista.
Pięknie, prosto w ryja.
Rectus rectus.
<laughs> Jaka egzekucja, ty.
Better not have ruined my shoes, because then you really are gonna lose.
Prosto w ryja. Dziękuję.
We're gonna list the colors you'll need for this.
Nie dziękuj. Aha.